Na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj takie domowe patenty, które gdzieś tam przez lata oszlifowałem, gdzieś tam sobie opatentowałem, także chciałbym się tym podzielić, być może komuś się to przyda w domu. Przechodzimy do wyciągu, potrzebne będą łańcuch, więcej łańcuchów, jakieś uchwyty, prasa na nogi, obciążenia. Przekładamy sobie w ten sposób. Wystarczy ustawić wysokość. Pamiętajcie jeszcze, żeby o sprzęt trochę zadbać, przetrzeć co jakiś czas, żeby to wszystko cały czas ładnie wyglądało. Wtedy sprzęt będzie wdzięczny, no i chyba posłuży dużo dłużej niż każdy by się spodziewał. Co odnośnie jeszcze wyciągu. Ostatnio sobie sprawdziłem datę zakupu i będziecie zaskoczeni, ale to już w kolejnym odcinku. Mogę tylko powiedzieć, że naprawdę serdecznie polecam każdemu. Fajna, solidna konstrukcja, mega wygodna. Jedyne co bym tutaj zmienił, dodał tylko jakiś bolec, żeby ta ławeczka nam się nie unosiła i żebyśmy mogli swobodnie korzystać z wyciągu dolnego. Oczywiście ja używam sobie też różnych patentów, także śledźcie, zobaczycie kilka fajnych rozwiązań w przyszłości. Przechodzimy sobie do treningu. Czekacie na film, który wyłoni zwycięzcę spośród tych wszystkich przedtreningówek, która będzie najlepsza w mojej ocenie. Z racji tego, że jest piątek i ten trening musi być mocniejszy, to dzisiaj jedna z najlepszych na polskim rynku, Hyper Pump. Naprawdę mega polecam. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, polecam Hyperka. Oczywiście dłuższy film o przedtreningówkach zrobię już niedługo, bo jak wiecie, trochę sobie tego testuję. Już Wam pokazuję ile. Także jak widzicie, sobie cały czas testuję i tutaj opinia będzie chyba jak najbardziej słuszna. Także obserwujcie kolejne filmy.